Książę się w noc, książę się w noc, w powidok się książę wypisał.
Jesteście gotowi? Zaczynamy! Cześć, tu Ania, a przed Wami najnowsze co nowego i żeby nie przedłużać, zaczynamy od... Jak zwykle przedmiot rozpoczyna nam co nowego i tym razem jest to cała seria przedmiotów, bo to jest zestaw wyprodukowany przez słynną designerską firmę Nendo z Japonii. I ta firma tym razem zaprojektowała coś rewelacyjnego. Jest, znaczy zawsze produkuje coś rewelacyjnego, ale tym razem absolutnie mnie to powaliło. To jest seria z Kubusiem Puchatkiem i naczynia szklane z Kubusiem Puchatkiem są zwykle nieco kiczowate. Te są absolutnie rewelacyjne, bardzo fajnie wyważone. No i pomysły są cudowne. Najbardziej podoba mi się ten słoik z balonem, z którego zwisa Kubuś. Jest tam kilka naprawdę fajnych pomysłów. Gdyby były dostępne w Polsce, pewnie znalazłyby się w moich łapkach, ale podejrzewam, że są odrobinę drogie i no cóż, dostępne są tylko w Japonii, ale pomarzyć zawsze można. Wyglądają według mnie rewelacyjnie. Są takim właśnie idealnym balansem pomiędzy byciem super słodkimi, a pomiędzy byciem właśnie fajnymi designerskimi obiektami, które nie zepsują wnętrza, bo wiecie, jak ktoś sobie zrobi super ekstra wypasione mieszkanie, wszystko jest idealnie wyważone, a tu się nagle okazuje, że mamy tam, co dużo mówić, szklankę z fluorescencyjnym kubusiem, która rujnuje całe wnętrze. Te rzeczy nam wnętrza na pewno nie zrujnują. Kolejną rzeczą, która absolutnie podbiła moje serce, to inicjatywa Ewy Langer, która założyła w Polsce wzorem amerykańskim, bo w Ameryce już to funkcjonuje jakiś czas, to są obozy rockowe dla nastolatek. I dziewczyny mogą pojechać, tylko i wyłącznie dziewczyny, na taki właśnie obóz i tam na tym obozie nauczyć się grać na gitarze, na perkusji, na klawiszach. Oczywiście to są takie początki, ale uczą się właśnie tych początków. Zakładają własne zespoły, zakładają im nazwy, robią plakaty, robią wszystko od początku do końca, nawet imidż sceniczny. I te obozy nie mają, wiecie, nie można w dwa tygodnie nauczyć się grać na czymś, ale mają pomóc dziewczynom się przełamać, poznać jakieś inne fajne, rockowe dziewczyny, poczuć tą energię, bo często jest tak, że dziewczyny mają sobie tą energię, mają sobie ten zapał, ale często się wstydzą i jakoś mężczyznom jest dużo łatwiej zacząć zespoły rockowe niż dziewczynom. I to jest inicjatywa, która jest naprawdę super i ona jest dla dziewczyn między czternastym a dziewiętnastym rokiem życia. Żałuję, że nie mam piętnastu lat, bo ja bym już tam się znalazła i już bym stała z gitarą basową i bym szalała po prostu na scenie.
Ale niestety mój czas, <laughs> jeśli przynajmniej chodzi o ym, obozy, minął, ale być może założę jakiś YouTube'owy zespół rockowy, kto wie. <laughs> Inicjatywa w każdym razie jest zacna i szalenie mi się podoba i więcej takich rzeczy w Polsce, więcej takich obozów dla, dla fajnych, dla fajnych rockowych dziewczyn. A, zapomniałam jeszcze powiedzieć, organizatorki zawsze znajdują kilka miejsc dla dziewczyn, które nie mają pieniędzy na ten wyjazd i dla jakichś dziewczyn z świetlic środowiskowych albo jakichś innych miejsc, które zrzeszają właśnie dzieciaki, które niekoniecznie mają kasę na właśnie takie wyjazdy, więc naprawdę wielkie kciuki w górę. I oczywiście nie może zabraknąć osoby i jest nią Urszula Dudziak. Jeżeli nie znacie, to jest piosenkarka jazzowa, która ma siedemdziesiąt lat, ale ta babka ma tyle energii, że mogłaby obdzielić między mnie, kilka youtuberek i jeszcze kilka dziewczyn i po prostu, no bo to jest wulkan. Ta kobieta ma tyle w sobie optymizmu, tyle y, fajnego powera. I najfajniejsze jest to, że to nie jest tak, że ona się tak urodziła. Ona kiedyś była taka zahukana, nie miała w sobie tego, tej energii i ona jakby ją o sobie odkryła, wypracowała i ona jest dla mnie ogromną inspiracją. I tak samo dla wielu kobiet, bo ona jeździ na koncertach i oprócz tego, że tam śpiewa, to opowiada różne fajne rzeczy po to, żeby właśnie te babki zmotywować i dać im takie, taką, takiego właśnie powera, żeby one działały, żeby dbały o siebie, bo wiele kobiet myśli, że po pięćdziesiątce to już kapcie, tylko wnuki, a tak naprawdę nie, to, to jest, do, po Uli to widać, to jest dopiero początek. I to, co ona fajnego powiedziała, że czytałam kilka wywiadów, powiedziała takie fajne zdanie, w, kilka, w kilku wywiadach to samo, że nad czym się skupiasz, to rośnie. I jak się skupiasz tak mocno, na przykład nad jakąś częścią swojego, swojej, jakąś swoją wadą, ta wada się powiększa i cały czas ci się wydaje, że ona jest tak ogromna, że w całym życiu ci przeszkadza. Na przykład, jeżeli skupiasz się na krzywym nosie i myślisz sobie, że ten nos po prostu jest krzywy i cały czas tylko skupiasz się na imprezach, o Boże, mam taki krzywy nos, to ten nos staje się dla ciebie taki wielki, że już ci całą twarz przysłania. A tak naprawdę, gdybyś się skupiła na tym, jaką jesteś fajną babką i jaką ciepłą i w ogóle jakie masz poczucie humoru albo cokolwiek innego, możesz mieć też fajne uszy i to też może być twoja rzecz. To ta pozytywna rzecz tak urośnie mocno, że ona właśnie będzie cię pchać do przodu i będzie taka super. A drugą rzecz, którą ona powiedziała, to po prostu to jest zdanie, które będzie moim mottem forever. Na zawsze to jest tylko śnięte ryby płyną z prądem. I to jest tak rewelacyjne zdanie właśnie, <laughs> które mówi o tym, żeby nie iść za wszystkimi, idź swoją drogą, odkryj to, co lubisz i, i rób to, cokolwiek by to nie było. Nawet jeżeli y, lubisz myć podeszwy w butach, to myj te podeszwy od rana do wieczora. Jeżeli sprawia ci to radość, nie ma problemu, może będziesz najbardziej niezwykłą osobą, która myje te podeszwy.
Nieważne. I fajne jest jeszcze, to muszę Wam to powiedzieć, że ona opowiada y, o tym, że nie umiała obsługiwać całego tego sprzętu elektronicznego, który teraz jej towarzyszy, i powiedziała, że pewnego razu po prostu zapomniała o tym, że nie potrafi tego obsługiwać. Usiadła i po dwóch tygodniach miała gotową płytę. I to mi się tak bardzo podoba, bo często dziewczyny same się wycofują i myślą sobie, o nie, ja nie założę konta w banku, niech mój chłopak ma, ja nie założę konta na Allegro, niech ma mój wujek, nie założę czegoś tam, bo, bo to wszystko ludzie wokół mnie robią. Nie, ty masz to sama zrobić, bo, bo potrafisz, bo, bo to jest łatwe i obsługuj komputer, sama do tego dojść, nie pytaj się, nie proś o pomoc, tylko usiądź, naucz się, a będziesz w tym dobra. I założę się, że, że każda z nas ma coś takiego, co ktoś za nią robi. Nie pozwól tego za, za, za siebie robić. Naucz się tego, będziesz w tym dobra. Może to będzie kiedyś twój zawód.
I was gonna change one feature about my face, I would say that I would want fuller lips.
I znowu mamy kampanię społeczną. Tym razem jest to kampania społeczna Dove. Dove miało kilka fajnych kampanii społecznych. Wszystkie mi się bardzo podobały. Ta jest niezwykła, ponieważ tutaj poproszono mężczyznę, który jest artystą, zajmuje się sporządzaniem zawodowo portretów pamięciowych. O sporządzenie portretów pamięciowych kobiet one same o sobie mówiły.
I'm forty, so I'm starting to get a little bit of the crow's feet <laughs> thing going on. Um,
Once I get a sketch, I say thank you very much, and then they leave.
No i one były za kotarą, opowiadały o sobie, o swoim wyglądzie i on na podstawie tego stworzył portrety. Potem poproszono osoby, które widziały te, te kobiety tylko chwilę, żeby te osoby opowiedziały o tych kobietach
Full person.
She had nice eyes. They lit up when she spoke and were very expressive.
i powieszono te portrety przy, obok siebie. I okazywało się, że te portrety, które były opisane przez obcych ludzi, były znacznie bardziej schlebiające, jeśli chodzi o, o urodę, a że kobiety same siebie jakby przedstawiały dużo, dużo brzydszymi niż są.
it's pretty different. Which is very strange. She looks closed off and fatter. She just looks kind of shut down. Sadder, too. The second one is m- more beautiful.
You think they're catching more of that from you? Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah.
She looks more open and, um, friendly and Happy.
Cała, całe motto tej kampanii, czyli że jesteś piękniejsza niż myślisz, no po prostu jest rewelacyjne. Bardzo mi się to podoba, bo według mnie widzę dużo dziewczyn wokół siebie, które myślą o sobie dużo, dużo gorzej niż tak naprawdę wyglądają, a, no, a kobiety są piękne po prostu. Tak naprawdę wiele osób wam tego na co dzień nie mówi, wiele osób patrzy i myśli sobie, ale ładna dziewczyna i nie mówi wam, że jesteście piękne, a jesteście i po prostu i często myślenie o sobie w kółko o jakichś swoich wadach napędza je niepotrzebnie. Nie myślcie o wadach, znajdźcie sobie coś fantastycznego, co macie w sobie, myślcie o tym na okrągło i to urośnie tak, że wzlecicie pod niebo. <laughs> Na końcu oczywiście musi być piosenka i ta piosenka skradła moje serce. Ja słucham ją w kółko i nie potrafię przestać, już domownicy <laughs> mają serdecznie jej dosyć. To jest piosenka Pablopavo Sobota.
I na palcu kluczyki do Turana w chybocie. Z zaszklanych drzwi się patrzy jąkały pies. Wybacza, psy wybaczają przy sobocie.
I ja bym w życiu Pablopavo nie podejrzewała o to, bo to zawsze dla mnie był taki muzyk typowo y, y, regowy, dancehallowy, który występował z Wawa Muffin, z ludzikami. Uwielbiam go, ale to był taki człowiek dla mnie imprezowy. Ja chodziłam na imprezy, tańczyłam zawsze przy Pablopavo i no i tyle. A tu się nagle okazuje, że on wypuszcza płytę, która jest taka dojrzała, taka liryczna i taka niesamowita. I piosenka Sobota, która jest epitafium dla Marka Nowakowskiego, pisarza, który zmarł w zeszłym roku. I po prostu ten tekst, który jest taki poruszający, w ogóle te teksty na tej płycie są takie yy, niezwykle piękne i w życiu nie spodziewałabym się, że one by z Pablo yy, Pawo wypłynęły. Wow! Po prostu wow! Co za człowiek, orkiestra, żeby jednocześnie y, to był człowiek, przy którym uwielbiam się bawić i uwielbiam tańczyć, a z drugiej strony człowiek, którego potrafię słuchać i się wzruszyć. No po prostu i takie coś osiągnąć, będąc tak młodym, bo on ma trzydzieści sześć lat, to nie jest dużo, a ta piosenka jest taka dojrzała i po prostu ten tekst jest niesamowity. Zresztą wystarczy w dowolnym tekście umieścić słowo powidok i ja już jestem absolutnie zakochana. <laughs> To by było na tyle. Mam nadzieję, że przeżyliście ze mną te kilka minut i pamiętajcie, nie skupiajcie się nad rzeczami, których nie można zmienić. I jeszcze małe ogłoszenie. pierwszego marca rozpoczynam wiosnę, czyli przez dwadzieścia jeden dni do pierwszego dnia wiosny będę Wam kręcić filmy, które nam pozwolą przetrwać ostatnie dni zimy. Także do zobaczenia pierwszego marca, bo będziemy się widzieć codziennie.